Ludziska, z dawna zapowiadany, króciutki, ale jakże treściwy materiał informacyjny wszem i wobec obwołuje kolejną pulę pytań do serii z Q and A, czyli waszych pytań i moich odpowiedzi. Pokrótce wyjaśniam zasady. Jeżeli macie jakieś pytania do mojej skromnej osoby, do których chcecie, abym się ustosunkował na materiałach, piszcie je w komentarzach pod tym klipem. Nigdzie indziej, tylko pod tym klipem. Przy czym każdy widz może zadać maksymalnie dwa pytania, nie więcej, jeżeli będzie więcej, nie będę tego uwzględniał. I proszę każdego z Was, że jeżeli w Waszym komentarzu zawrzecie takie pytanie, to żeby na samym początku komentarza było duże P, duża litera P w nawiaskach kwadratowych. To jest dla mnie oznaka, że to nie jest zwykła rozmowa, że nie pisaliście sobie między sobą, tylko rzeczywiście jest to pytanie i mogę potem je przytaczać na klipie. Pytania mogą być dowolne, możliwe, co tylko Wam w duszy gra, co po głowie chodzi, możecie przelać na wirtualny papier owej strony, przed niczym się nie będę uchylał, na wszystko postaram się odpowiedzieć, chyba że... Chyba że pytanie będzie zbyt głupie, zbyt prywatne, ewentualnie nie nadające się na YouTube'a, bo też tak się czasem może zdarzyć, nie o wszystkim tutaj można mówić, więc takie zagadnienia po prostu będę przemilczał, omijał, no ale wszystko inne przyjmę, łyknę niczym pelikan. Jeszcze, no takie niegłupie pytanie, po co w ogóle kolejna tura pytań, skoro nie rozprawiłem się ze wszystkimi pytaniami, które zadaliście rok temu? Odpowiedź jest dosyć prosta. Przez wszystkie i tak nie przebrnę, nie wszystkie nawet są tego warte, no bo różne pytania się zdarzają, natomiast niektóre z nich się już zdewaluowały, po prostu przestały być świeże. Umówmy się, wiele się wydarzyło na świecie przez ostatni rok, więc z pewnością pojawiły się jakieś nowe zagadnienia, które Was intrygują, no i także nowi widzowie, którzy też by może chcieli mi jakiekolwiek pytanie zadać. Tak więc właśnie tak się umawiamy, tak jak powiedziałem, pod tym materiałem w komentarzach pytajcie, P w nawiaskach, no i góra dwa pytania, nie więcej. Tyle ode mnie na dziś. Jeszcze inne pytanie, na przykład się może Wam nasunąć, dlaczego, na Boga, dlaczego w tle znajduje się najnowszy trailer do samego Stalkera dwa, który ujrzał światło dzienne bodajże chyba w te święta. A nie miałem co wrzucić w tło, to pomyślałem, że zaciekawieni mogą rzucić okiem, co tam nowego G S C, jak oni się nazywali? G S C World coś tam, no co nowego Ukraińcy nam zapodali, bo <laughs> jest na czym oko zawiesić. Mam nadzieję, że Was to również zaintryguje. Trzymta się, no i nie mogę się doczekać Waszych pytań. A, jeszcze ważna kwestia na sam koniec. Nie wiem, jak będę odpowiadał, to się jeszcze zobaczy w praniu. Myślę, że jeszcze tego nie ustaliłem mentalnie, sam dla siebie. Do tej pory było zawsze tak, że odpowiadam w kolejności zadania, to znaczy od najstarszych do najnowszych. Być może dalej tak będę robił, być może będę wybierał najciekawsze. Ciężko mi powiedzieć, ale bardzo możliwe, że polecę po prostu zgodnie z kolejnością. Zobaczymy, no i czekam, czekam na to, co napiszecie ciekawego. Trzymta się ludziska, cześć!